Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Bleifox, a to jest Five Nights at Candy's trzy. I mamy sobie na początku rata, a wcześniej mieliśmy jakąś marionetkę. To bardzo ciekawie się zapowiada. Przepraszam, że tego nie było, że nie było takich rodzajów filmów już dawno na moim kanale. Ale teraz to nadrobimy. Ustawienie nawet mamy. Dobra, i po ustawieniu wszystkiego możemy wreszcie zaczynać nową grę. I chyba zaczynamy, co nie? Fun game? How are you feeling today? Jakby co, postaram się to wszystko przetłumaczyć na odcinku. Czy pamiętasz? Co się stało podczas incydentu? He was just broken. On został złamany. Co? To chodzi o ten wypadek, który był wcześniej. Jakieś rysunki się pojawiły.
No, Mary. No. Jezu, ile tu jest czytania. Ale niestety... O, minigierka! Z tego, z... Z trailera. Tu jest stary Old Candy. Hello, it's me, to ja. Oryginalny kod. Like no, sort of. Well! Most. Was a very night. Dobra. Tutaj widzę, że bardzo dużo są dialogi. When is you can... Direction. I ta muzyka z trailera. Tyle. Ej, on się na nie patrzy. Tu jest moje łóżko. On, się, on tutaj będzie cały czas. Tu jest ta droga. Ciekawe dokąd. Muszę tutaj biegać. To kot to jest takim naszym... Takim naszym pomocnikiem jak we F N A F, F N A F cztery, jak to był Fredbear. To tutaj jestem Old Candy. R, co jest, co to jest za R? Back to Daydream. Nie chcę iść. Jeszcze nie.
Tu jest kot cały czas, a przejdźmy się tam dalej. Hold shift to run. Shift. O, tak się biega. <gasps> Ja mogę wychodzić poza ten? A ja nie wiedziałem, że mogę. Ja chodzę po, po jakiejś wodzie chodzę? Coś tu jest? Czy ja nie muszę, muszę iść tymi ścieżkami? Ty patrz, to jest no. Czy jeśli będę próbował wyjść poza to, to on mi i tak złapie. Więc stąd nie ucieknę. Ile dróg? O, auto jakieś. Moje, moje przyjacieli. Przyjacieli. Czy to zabawka przypadkiem nie jest u nas w pokoju? Co żałuję, że sobą gadam, wiesz? A damy tak. Send back to... Jak mi jara, co jest dalej, bo nigdzie tego nie widziałem. Jak idąc coraz bardziej, to się bardziej jaram jak czarownica na stosie. Więc... No nie pierdolę, znowu rozdzielenie. Ale lubię eksplorować takie rzeczy. Co to jest? Jakieś przedmioty. Aha. Coś, co muszę zbierać. Jeśli was to nudzi, to możecie sobie pominąć film. Bo i to prawdopodobnie nic nie będę wycinał, jak idę. Prawdopodobnie. A bierzemy. Kolejny zamaskowany. Dobra, to chyba już wszystko. A nie mogę tego wziąć? Dobra, to chyba już wszystko.
Jezu, nie zdążyłem zareagować. Okej. A tuż nie mogę biegać. Świetnie, dobra. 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 Play, stop. Ty nie możesz zatrzymywać się. Jest ludzie, to na szybko czytam. A jakbym to, jakbym musiał ten... Jakbym musiał to tłumaczyć, to by ten odcinek zajął godzinę. Co, nie mogę spać? A, to samo. A, co ja robię? Idziemy spać. The First Night. Bawimy się w Pop Goesa? O ja pierdolę. Mhm. Najpierw pod łóżko. Pozytyweczka, żeby było szybciej. Jak spokojnie. A niestety z nami tu jest jeszcze jeden osobnik będzie. Chyba domyślacie się chyba po miniaturce prawdopodobnie, kto to jest. Markiplier. Mnie to bardzo wkurwia, kiedy on patrzy się.
Szybko. Włączę przyjemną muzyczkę. Jak ja miałem taki koszmar w domu, to bym chyba padł na zawał. Tutaj nic nie ma. Ty patrz, jest ten kotek. Nie wiem, co to mi dało. Ale pewnie może się dowiedziemy, dowiemy o tym w minigierkach. Dobra. Nie przyszedł. Dobra. Przesuwam do tyłu. Ty, troszeczkę będzie to dupy, jeśli on zaraz mi to wyskoczy. Bo to jest bardzo stresujące. Gdzieś idzie. Cisza. Spokój. Relaks. Trzy rzeczy, które w ogóle nie pasują do tej gry. No, gdzieś jest. No, okej. Ty kutasie rudy. Dobra. Której ty strony jesteś? Dobra, czyli będziemy się tak bawić. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dobra. Jezu, ten ogon jego. I gone for now. Tak, dokładnie. Angielski Bleifoxa się. Ale pomijając ten fakt, lecimy dalej. Tam masz drzwi, wypierdalaj. To, to. To tu jeszcze kat wejdzie, no to nieźle będzie.
I to prawdopodobnie jest ostatnia część Five Nights at Candy's, więc po tym nie będziemy truć dupy już. Może być jakaś teoria, kolejna, kolejna może topka, podsyłajcie pomysły w komentarzach. I tu będziemy grać do nocy trzeciej. Nie będę tego rozbijał na odcinki, bo to nie ma sensu w ogóle. No, to nie Barki Player. Nie znam się. No dawaj to. Cofaj to. Dobra, racie. Czwarta A M. Ty kutasie, coś tak czułem w tych kościach swoich, że, że to akurat tam będziesz. Wytłumaczcie mi, jak on wchodzi do tej szafy, nie widząc mnie, nie widząc. Jedyne wytłumaczenie na to jest koszmar. Ale chuj. Puk, puk. Twoja stara motherfucker. Sura. Dobra. Znowu ten pedofil weszedł mi pod, pod łóżko. I teraz z której strony? Znowu z tej, czyli pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jest szósta. Nareszcie.